Halo, halo, witam serdecznie, jestem oczywiście WeBbster, a jesteśmy po raz kolejny w piękny środowy wieczór, żeby się spotkać tym razem z fantastyczną rundą na Belgii, czyli oczywiście z Spafłankoszą, jak legendarny komentator mówił. Oczywiście jestem dzisiaj z Dariuszem.
Witam bardzo gorąco i bardzo serdecznie, jak zawsze. Dzisiaj, jak słyszycie, troszkę w lepszej formie. No i miejmy nadzieję, że Belgia oznacza dla Alpha Tauri full opcję.
Podobnież dobrze nam się bolid prowadził w treningu, jednym niestety tylko, bo weekend sprinterski. Zobaczymy, czy w wyścigu również tak będzie, ale oczywiście pierw kwalifikacje, potem sprint, no i jeszcze trochę ulepszania i dopiero sam wyścig, w którym pogoda ma trochę namieszać. Ale kontrę miał na wyjściu. Walka pomiędzy Alfą Tauri o pole position.
No nie, już nie będzie, bo pierwszy zakręt dałem ciała.
No ja jeszcze mogę gdzieś dać też ciała. Nie patrzymy na cheatera Sergio Pereza i moją 20. pozycję, bo to jest illegal. Aha. Mam udany zespół. Wiesz, co zrobili? Ustawili mi na brak zużycia ERS-u, dlatego tak wolno w pierwszym sektorze jechałem. Czy ja mam zamiast wszystko kontrolować w moim zespole drogi 80 do Leclerca teraz. No pierwsza, najdłuższa prosta na tym torze. To przecież jest chore. I tylko przez to jestem 14, po najdłuższej możliwej prostej, 12, przepraszam, który jesteś?
Piąty.
No i ja jestem przez to, że miałem ERS wyłączony, cały pierwszy sektor dopiero się skapłem po pierwszym jechaniu go. Bo mówiłem 340 chyba tylko maksymalnie na prostej, a na treningu nawet już 345 lataliśmy z silnikiem skręconym. Dariusz, ja usłyszałem piąty czy dziesiąty?
Dziesiąty. Nie, ja pierwszy zakręt, ale jak dałem dupy na pierwszym zakręcie, Boże.
Z mojej perspektywy usłyszałem piąty.
Sekundę straciłem chyba tam.
Nie, to ja straciłem 0,4 na bank przez R w pierwszym sektorze.
Nie, za wcześnie, wiesz, dohamowałem, wlazłem na ostro i rzuciło mnie na wyjściu, musiałem ten...
Red Bull, nie, dramat. Idziemy do sprintu, tam się odrobi. Dobrze, jesteśmy jeszcze w ekranie w tym momencie ulepszania i ulepszymy sobie tłumik wychylenia koła, bo dzięki temu, że teraz go ulepszymy przed końcem weekendu w Belgii, to ma szansę on dojść na Grand Prix na torze Monza, a wiadomo, że na Monzy oszczędzanie opon się przyda, bo jak nie, to będziemy się ślizgać jak Carlos Sainz w tym sezonie. I jakby się jeszcze udało, ja nie wiem, czy to nasz, nie wymierzyliśmy o 25 punktów, ale tam ERS to nie jest tak ultra ważny, bo i tak mamy go opór.
Ale spadliśmy strasznie.
Dobra, odbijemy się. 8 lat czekania, jesteśmy na Belgii w końcu.
So it's all about speed in today's sprint. Not very many laps and no chance to get ahead on strategy. Who here today has the raw skill to take them to the top?
Ej, stary layout jest tego. Oróż Radion, w sensie chodzi mi o to, że tam banda nie jest odsunięta.
Bo oni nie zmieniają tych w ogóle.
Gra jest nierealistyczna, uważam, że powinna nie zostać licencji.
Nie zdążyli zmienić.
Nie, nie zdążyli.
No nie zdążyli, no.
Ja bym zdążył, a oni nie zdążyli. Mogli mnie tam wysłać, to ja bym to przestawił. O, jak ucięło pięknie.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. Sergio Perez will lead us away from pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Norris, Hamilton, Russell, Sainz, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Green,
Powiem ci, Perez jest za dobry w tej karierze. A nie, na Belgię miał pole position, no ale...
Boże, jak ja bym chciał zrobić dla nas takie te właśnie.
Zhou, Falcon, Albon, Gasly, Bottas, Hulkenberg, Stroll, Sargent, Magnussen, and Esteban Ocon lines up at the back of the grid.
Robert Kubica! A nie, to nie to.
Which of these drivers will
A wiesz, że jak...
Ale jak Robcio próbował opanować TikToka, widziałeś?
get pole position today? We'll soon find out.
A to nie widziałem.
Nie widziałeś?
Nie widziałem, ja TikToka nie mam w ogóle.
<laughs> Tak chciałem napisać w komentarzu, że kurna, człowiek, który ogarnia tyle przycisków w Formule 1, ale jednak to nie ogarnął, że TikTok już nagrywał od 30 paru sekund.
<laughs> No wiesz, za jego czasu to się nie nagrywało.
Fajnie to wyszło. <laughs> No ja wiem, no. Że teraz wiesz, każdy na tym TikToku.
Fajne koparki, fajne samochody, podobają mi się. A, nie wiem. Jaką strategię wybierasz?
Czerwone czy czerwone?
Kurde.
<laughs>
Dariusz. Ta druga jest chyba lepsza, wydaje mi się. Ja biorę tą drugą.
Ta bardziej czerwoniejsza, tak?
Ja alternatywną biorę. To zjedziemy na innym okrążeniu.
Dobra, niech ci będzie.
Ah. Dobra, moja strona. Ulga.
Superb parking there, mate.
0304 około.
Let's make sure we get the edge on the
Dobra.
Się wahało.
surrounding drivers as the lights go out.
Aha, to dzisiaj Eau Rouge można ciąć.
Tak, o róż można ciąć, ale też nie za bardzo, bo wiesz. Limity moralne masz.
<laughs>
Dariusz, jaką strategię tu wymyśliłeś tej? Coś ty zrobił, ty, cwaniaczku.
Kto?
Rygorystyczne mamy?
Cześć.
Bo dostałem ostrzeżenie. No kto we mnie za... Sainz. Sainz mnie zawadził mnie i mnie postawił z powrotem normalnie. Chyba nie mam żadnego damage'a w samochodzie.
No. Hamilton, lubimy się, ale nie aż tak.
W Katarze ci pokazał, jak się jeździ. Katar, piękny wyścig. Wielu fanów oglądało z zapartym tchem do samego końca, ze względu na jedną sytuację, która wydarzyła się na pierwszym okrążeniu.
<laughs> Jaką mam prędkość bez tego skrzydła? O kurna, pół sekundy do Pereza. O cholera, ale teraz nie wyrobiłem już. <clears throat>
A mocno masz obite, czy całkowicie nie masz?
Mocno.
The car behind is dropping back by about 0.3 a lap. Well done.
A że ich człowieku schamował, że ja tutaj z zawałem przeżyłem. Z Sainza zdejmowałem z 4 albo z 7 dziesiątek.
Kurde, ostrzeżenie dostałem.
Tam na wyjeździe, na prawej stronie też.
No.
Tam trzeba uważać. Jest tutaj walka między Russellem a Norrisem. I Hamiltonem, wróć! Nie Russellem. Kupiłem jednego Merolka i teraz... Nie ma się tu gdzie wcisnąć, chłopaczki. Może tutaj tak się zaczaić.
Uff.
Norris też na medach. Oni chyba oszczędzają opony pod wyścig. To nie tak, że będzie padać.
Dobra, Leclerc, byle byśmy nie odwalili czegoś, chłopie. Dojedźmy to.
Dobrze, mamy tyle tak dobrze rozwinięty ten ERS, że tak się nie zużywa. Sorry widzowie, musiałem w ten sposób, bo inaczej mi się zderzy z Norrisem i z Hamiltonem.
Fantastic. Two cars at once. Really well done.
Tak, Hamilton jest blisko, teraz zauważyłem. Tam ostrzeżenie wyprzedziłem Leclerca poza torem, ale to tak...
Uff.
Nie było gdzie indziej go wyprzedzić. Nie no, powiem ci 3-4.
Bez kitu.
<laughs> Dosyć dobry wyścig.
Bez skrzydła, słuchaj, bez skrzydła.
Nie no, brawo, to jest absolutnie driver of the day. Za to wyprzedzanie na początku coś wymyślił. To jesteś geniuszem. Ja się chciałem wbombić, nie chciałem, a patrzę, ty tam gdzieś poleciałeś, w buraki, w krzaki. Ale ładnie, że to zrobił. Dowoziłem 11 punktów, a jeszcze się niedziela nie zaczęła.
Jak
Nice. To powtóreczkę zapiszę tak, żeby mieć free ride'a z Hamiltonem i z Norrisem ewentualnie.
też.
Dobra, nie ma co patrzeć klasyfikację, chociaż tylko spojrzę tak profilaktycznie, bo lubię. I wyprzedziliśmy McLarena tym chyba weekendem. Mi się wydaje, dobra. A lecimy do wyścigu głównego, bo to wyprzedziliśmy to takie 2-10. Oho, ho, ho, ho.
Eau Rouge, Raidillon, the bus stop chicane,
<laughs> Żeby nam wyścigu nie odwołali.
Uuu.
iconic turn names and an iconic circuit. History lives here at Spa-Francorchamps at the Belgian Grand Prix.
To będzie 98 czy 21, jak uważasz?
21.
Czyli nie jedziemy? Nie ma co, trzeba przewinąć to, bo to nie ma sensu, nie da rady.
Spa-Francorchamps is a 4. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Zobaczmy pola startowe. To z kwalifikacji będę pokazywać.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
To nieźle.
Sergio Perez lines up alongside.
Stracił. Okej.
As we continue through the rest of the grid today, we have Green, Falcon,
Czemu pokazują czasy z kwalifikacji, to nie wiem, ktoś się chyba...
Nie, to ze sprintu chyba.
Hamilton, Leclerc, Norris, Russell, Sainz, Fernando Alonso, Oscar Piastri, Gasly, Zhou, Hulkenberg, Bottas, Albon, Sargent, Magnussen, Stroll, and Esteban Ocon lines up at the back of the grid.
Nie, no z kwalifikacji, przecież masz raz minus, raz masz plus. Do tego, zobacz. Piastri jest ustawiony przed Gaslym, okej. Ale tutaj Hülkenberg miał sekundę, a Zhou miał 0,8. Widzisz, tutaj Stroll jest bliżej niż Magnussen.
It's almost time for those 5 red lights to go out then.
No właśnie dalej niż Magnussen potencjalnie, a jest przed nim Magnussen, więc to taka ciekawostka.
Let's see who can prevail today.
O, Max Verstappen, kara przesunięcia, to jest najważniejsza informacja, jaką teraz potrzebowałem. I tylko na samochód bezpieczeństwa pada deszcz, dookoła już dalej nie pada.
Okay, incredible parking there.
0,2, poprawa z sesji na sesję.
Nice one. That's going to give you the edge if you can get good launch as the race starts.
Kurde, nie lubię tej strony.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed.
Jak lepszy będziesz mieć start, to ci powiem, to na lewo. Wejdziesz.
Be ready with the clutch.
Jestem ready with the clutch. Czekam. Już startujemy, już ruszyłem. Równy start będzie. Więc oni są szybcy, znowu na tym pierwszym okrążeniu. Weź tej Ersu nie spal, to będziesz nigdzie. Wozi mnie na wozie. Nie da się z tą Dariusz walczyć, zostawiasz miejsce, ja nie wiem, jak tak można walczyć.
No jak, nie zostawiłem ci miejsca? Hej.
Ja właśnie mówię, że zostawiasz miejsce. Ja to tak nie umiem. Jak mi ktoś się wpycha pod pachę, w bok już mnie uderza, to jest ściganie, a nie takie. Powiem ci, to było bezpardonowe.
Aj, poleciałem. A już nawet nie mogłem skontrować.
Okay, clear.
Trochę szkoda, bardzo szkoda.
<laughs> Tak, tak.
W sensie mówię tak, bo prawie się wdupiłem w Pereza, bo on stwierdził, że zobaczył ciebie, jak lecisz, to zwolnił o to dużo. Tak z 2 sekundy względem Verstappena jesteśmy wolniejsi.
Dobra, to jest ustawione, to też.
Dobra, drag race z Perezem wygrany. Chcesz mieć taką ścinkę małą?
Nie.
A, czyli to jest ciekawe filmik.
A czy się coś dzieje tam w tym pierwszym zakręcie?
To nie, w ostatnim miałem. Był taki lag, że na force feedbacku mi to przeskoczyło tak delikatnie. No ja mam słabe, może ja mam małe jaja, ale jeszcze full gazem, a już radium nie da się. What the fuck? Nie wiem jak zareagować, miałem jedną rękę na kierownicy. Verstappen się totalnie na środku prostej rozkrzaczył.
Excellent work. Really well done. Let's hold on to this now. It's first place.
Zatrzymał się na środku prostej Verstappen. Stanął po prostu dęba. I zrobił się duchem.
Okay, clear.
Gdyby się nie zrobił duchem, to nie miałem jak zareagować, bo wtedy akurat poprawiałem sobie koszulkę. Ale jakikolwiek już manewr przy tej prędkości, prawdopodobnie bym wyleciał z toru. No Perez się powaliło, że tu będziesz tutaj mnie wyprzedzał. Tak myślałem. Perez będzie mnie atakować. Co za gość. Perez zrobił sabotaż i mnie Hamilton wyprzedził.
Boże! Co ten Williams odwala? Boże.
Dobrze, jak ktoś powiedział, że opony się nie zużywają, ani trochę.
Dzieje?
Dobra, nie jest źle. Kiedy intery nie są dobre. Okej. No nie.
That looked bad. Are you all right? Let me know you're okay.
To nie tak, że to była moja wina. Tak, 100%.
Co się stało?
Bez respektu do przeciwnika.
Przesuń się, Bottas.
Nie, powiem ci, myślałem, że odbiję.
Ale to są warunki już na sliki. Jeszcze dołożę najszybsze okrążenie. No dobra. Oj, wyspinował się tam chyba Gasly. Tam z siebie? Dobra. Jakie za tą Albon miał problemów. Sekundy, Dave Bomb. Nie no, wyjście to była absolutna poezja, człowieku. Dobry call z tymi slikami, tylko brakło nam jednego okrążenia.
No. Dobrze, dobrze.
Zostałbyś szczerze, czy byś zjechał?
<laughs> Chyba bym został, wiesz? Ale nie, wiesz, co mnie dziwiło?
What a great race then, and a magnificent victory here at the Belgian Grand Prix.
Że oni dalej, te boty na tych zużytych interach, bez deszczu, mieli na prostych strasznie duże prędkości.
No na prostych wiesz, jakoś dużo się potencjalnie nie zmienia, nie?
Wiesz.
Niby.
And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them?
Ale to jednak tarcie i tak dalej, wiesz, robi swoje, no dziwne.
I feel like consistency was probably the key today.
W grze nie robi. W grze nie ma takiego
There's being
No nie.
czegoś jak tarcie.
quick, and then there's
No
Co to jest?
being quick lap after lap after lap.
niestety.
If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own.
W takich dosyć mieszanych warunkach, bo rywala rozbił i się znowu rozpadał na belgijskiej arenie zmagań
And that's an approach that can push you a long way up the field.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
dzisiejszego wyścigu. Dobra, to już widzieliśmy, jak Hamilton wygrywał w Formule 1.
A real team victory today.
Dokładnie 103 razy?
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners.
<laughs> Ale cię boli, WeBbster.
Boli, nie boli. Jest świetny gier.
Poczekaj, no za 5 lat będziemy mówić tak o Maxie, spokojnie.
Mówisz 8 tytułów Maxa Verstappena.
Myślę, że spokojnie.
Ale wiesz, w końcu wszyscy...
Chyba że nie wiem, nagle się pojawi jakiś, wiesz, ekstra młodzik.
Który dostanie Audi. <laughs> Nagle się okaże, że Red Bull jest, wiesz, nie ma przewagi dzięki technice.
Sebastian Vettel, czyżby to on? <laughs>
<laughs>
No i się rozpadało, piękny wyścig. Ja i tak dostałem sobie premię do tego. Niestety kończę chyba weekend za Charlesem Leclerciem. A tak, będę w plecy, jeżeli chodzi o to. I no z wyścigu to sobie z tego powtórki nie zrobię, więc no, trudno się mówi. No kurde, szkoda mi tego bardzo wyścigu z mojej strony, no ale... Ej, cóż mogłem więcej zrobić? Dariusz, odrabiasz do mnie w klasyfikacji. Ej, ja myślę, że to jest bliżej ode mnie w klasyfikacji.
Nie no, 30 chyba.
Wow, myślałem, że to ja mam taką, wiesz... Ale...
Nie no, dwie awarie i to wiesz, w wyścigach, gdzie akurat miałem być wysoko.
Trzymamy się przed McLarenem. Ja też miałem awarię jakąś tam na Imoli. Dobra, nieważne, żadnej awarii nie miałem tak naprawdę.
No jedną. Ja już trzy, kurde.
Oszustwa, ja żadnej awarii nie miałem. To teraz to była moja awaria, mój błąd, w 100% biorę to na siebie. No i dostaję 4-1 od Charlesa Leclerca, ale to jest i tak początek walki, więc miejmy nadzieję, że będzie z tym ok. Uznanie mi spadło. Tak jakby... Chyba nie widzieli tego wyścigu, ale dobra, nieważne. Możemy tylko oczywiście podziękować i powiedzieć, że super się jechało. Chyba z naszych... O, weszły lusterka, weszły ulepszone akumulatory. Przerwa sezonowa.
O,
A, miło. A możemy jeszcze ulepszyć tego.
ładnie.
No, ty to myślisz. A przyjdzie nam to na... No może na Monzę przyjdzie. Chłodzenie ERS-u. Na to liczę.
Oj, to by było miłe, jakbyśmy przebili na Monzę Mercedesa.
No, zobaczymy. W takim razie co? No słyszymy i widzimy się przy okazji Grand Prix już teraz w Holandii. Więc oczywiście Holandia i przyjemnie.
Też przyjemnie. Też przyjemnie.
Przyjemnie, tor sam się prowadzi, ja tak uważam. Czy też tor sam prowadzi kierowcę. No a potem oczywiście słynna już włoska Monza, świątynia prędkości i potem jeszcze wynosimy, pakujemy walizy i
<laughs> To jest nasz tor.
pakujemy walizy, lecimy do... No właśnie, gdzie tam lecimy potem? Po Monzie? Do Singapuru? Do Japonii?
Może nie pakujmy tych walizek.
A gdzieś tam.
To się źle kojarzy, to wiesz, pakowanie walizek.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, tym akcentem w takim razie spakowanie już na rundę Holandii. Się żegnamy.
Do zobaczenia.